Po tym, gdy zawyły syreny na schodach ruchomych w metrze, ponownie pojawiły się tysiące ludzi. Nic dziwnego, że mieszkańcy Kijowa karnie spieszą, by schronić się pod ziemią. We wczorajszym ataku na Kijów zginęło kilkanaście osób, ponad sześćdziesiąt zostało rannych. Oprócz Kijowa celem agresywnych działań były Lwów, Tarnopol, Zaporoże, Chmielnicki, a także mniejsze miejscowości w obwodach dniepropietrowskim i mikołajewskim.
Після вчорашніх обстрілів, коли зрозуміло, що
Wczoraj, gdy posypały się bomby, przypomniałam sobie początek rosyjskiej agresji dwudziestego czwartego lutego. Wtedy naloty były codziennie. Nie spodziewałam się, że centrum stolicy znów zostanie ostrzelane. Ukrywam się w metrze, gdyż ściany i piwnica w zwykłym domu nie dają skutecznej ochrony.
Ukraiński wywiad dotarł do informacji, że na Białoruś przewieziono kilkadziesiąt irańskich dronów kamikadze. Zostaną one skierowane przez rosyjskich agresorów ponownie na cele w ukraińskich miastach. Realizowany jest zbrodniczy plan rosyjskiego dyktatora Władimira Putina. Zapowiedział on dotkliwy rewanż za zniszczenie chluby Kremla, mostu na Krym.